Radiokronika Decybel. Podajemy nasz serwis.
O, przepraszam.
Informacyjny.
Jerzy Dobrowolski. Audycja Haliny Szopskiej.
Dobry wieczór. Na wstępie informacje z kraju.
A dlaczego na wstępie informacje z kraju? Bo wiadomości z zagranicy najpierw. Nie?
Nie, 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 nie przeszkadzaj. Wiadomości z zagranicy damy na końcu.
Aha.
Tak.
A dlaczego wiadomości z zagranicy damy na końcu?
Nie przeszkadzajcie. Dlatego, że informacje z kraju są dla nas ważniejsze, więc dajemy je na początku. A wiadomości z zagranicy są atrakcyjniejsze, więc dajemy je na końcu.
Jak to są atrakcyjniejsze? Dlaczego?
No właśnie nie wiem dlaczego.
A ja wiem dlaczego.
No to powiedz.
No.
Bo one są atrakcyjniejsze, bo ich jeszcze nie znamy.
Nie znamy wiadomości z zagranicy?
I trochę znamy, trochę nie znamy, no. Nieważne. Słuchaj, no proszę, znasz na przykład taką wiadomość?
No.
USA. Fort Fetterman w USA w stanie Wyoming potknął się na ulicy na skórce od banana 73-letni Joe Williams, głuchoniemy od urodzenia. Najdziwniejsze jest jednak to, że w wyniku upadku Joe Williams odzyskał całkowicie wzrok. Bezradni lekarze rozkładają ręce.
No, znasz taką wiadomość?
Nie.
No jedziesz.
Ale ona nie jest ważna, ta wiadomość.
Nieważne, czy ważna, ale znałeś ją?
Nie.
No, więc jest atrakcyjna, bo jej nie znałeś.
No ale...
Czekaj, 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 czekaj. Dobrze, ty, w porządku.
Tak.
Czy taką na przykład informację znasz?
No jaką?
Słuchaj.
Puławy. Małorolny gospodarz Wincenty Sadowiak jako pierwszy w powiecie rozpoczął przygotowania do zimy 1977 roku.
No, znałeś taką informację?
Znałem.
W porządku. Atrakcyjna?
Nie.
Jedziesz. A jaka ważna jest?
Aha.
A, tak.
Jerzy Dobrowolski zmarł w lipcu 1987 roku. Miał 57 lat. Był aktorem, reżyserem, wspaniałym autorem satyrycznym, ale przede wszystkim był postacią.
Wojciech Młynarski.
Przez jakiś czas i ja współpracowałem z Jurkiem w tworzonej przez niego satyrycznej audycji radiowej tuż na początku lat 70., gdzie nazywała się Radio Kronika Decybel. Napisaliśmy razem dwa zatrzymane przez cenzurę scenariusze. Jeden Wiesław Gołas Show, to cenzura zatrzymała dlatego, że wtedy przy władzy był Gomułka i też miał na imię Wiesław. Takie to były czasy, trzeba o tym pamiętać. My się dzisiaj z tego śmiejemy, ale myśmy się napracowali i to była dla nas prawdziwa tragedia, że nam jacyś kretyni z takich powodów zatrzymują taki scenariusz. I drugi, też wspaniały Jurka pomysł, to się nazywało Rewia Tytanów, też został zatrzymany. Bo to był najbardziej ponury socjalizm, jaki sobie można było wyobrazić. On przede wszystkim był tragicznie nudny, a brylowali w nim ludzie miałcy, Dyspozycyjni. Tacy właśnie ludzie wygryźli Dobrowolskiego i wyrzucili z telewizji, gdzie kierował telewizyjną rozrywką i miał na swoim koncie wspaniałe programy. Ja pamiętam kabaret Varietano według tekstów Tuwima. Potem pamiętam świetny rozrywkowy program, mieliśmy wtedy po 16 lat się ten program nazywał, też Jurka Pomysłu i reżyserii, z udziałem całej plejady najwspanialszych artystów, takich jak młoda wówczas Basia Rylska, Basia Kraftówna, Ela Czyżewska, Kobuszewski, Pawlik, Czechowicz. No, brylowali dosłownie pod Jurka reżyserią. Teraz trzeba powiedzieć jeszcze, że jako pachole małe, to znaczy mając zaledwie 16 lat, ja miałem to szczęście, że ja widziałem kabaret Koń, stworzony przez Jerzego Dobrowolskiego na małej scenie teatru dramatycznego w Warszawie. I autor tego kabaretu Koń to się nazywał Godo Czebole. A to były pierwsze sylaby nazwisk, którzy występowali w tym kabarecie artystów. Godo to był Gołas Dobrowolski, a Czebole to był Czechowicz, Bogdański, Leśniak. I to był taki kabaret, który był niesłychanie dowcipny i niesłychanie niezależny myślowo w stosunku do tego, co się działo na zewnątrz, który kpił sobie z propagandy, który kpił na przykład z pochodów pierwszomajowych, ale jednocześnie z drugiej strony pokazywał